Podcasty Rzeczpospolitej.
No, to czas zacząć wyborcze podsumowania. Dziś podyskutujemy o kampanii, która koniec końców okazała się całkiem ciekawa. Co nas najbardziej zaskoczyło? O tym w najnowszym odcinku podcastu Rzecz w tym. Michał Płociński, zapraszam. A ze mną jest Artur Bartkiewicz, dziennikarz Rzeczpospolitej. Cześć.
Cześć.
To zacznijmy od najważniejszego pytania, które ustawi nam całą dyskusję. Czym ta kampania wyborcza różniła się od poprzednich?
No tutaj można zwrócić uwagę na pewno na kilka kwestii. Ja tutaj myślę, że są takie cztery, na które można zwrócić uwagę. Po pierwsze, była wyjątkowo długa, bo nawet jak na standardy kampanii prezydenckich, które siłą rzeczy przyciągają większe zainteresowanie niż na przykład wybory parlamentarne, bo są silnie spersonalizowane, łatwo tutaj poznać bohaterów, łatwo się z kimś zidentyfikować i one przyciągają dużą uwagę, ale ta kampania przyciągała uwagę w zasadzie od września 2024 roku, kiedy do gry wszedł Sławomir Męcen, kiedy zaczęły się te dyskusje szerzej prowadzone o kandydacie PiS-u, kiedy Koalicja Obywatelska wahała się, czy będzie to Rafał Trzaskowski, czy Radosław Sikorski i rozpocznie prawybory. I od tego czasu w zasadzie jesteśmy w permanentnej kampanii prezydenckiej, która trwa i która cały czas ogniskuje zainteresowanie, bo mogłoby się wydawać, że taka kampania trwająca aż tyle miesięcy, no w końcu nas zmęczy. Natomiast ona bardziej niż wyborców wydaje się męczy kandydatów, co było widać na ostatniej debacie, zwłaszcza w przypadku Rafała Trzaskowskiego i tutaj być może wybór Karola Nawrockiego jako tego atlety nie był najgorszym rozwiązaniem, bo on sobie fizycznie radzi niewątpliwie, niewątpliwie lepiej, ale wracając do brzegu, to długość tej kampanii to jest jedna sprawa. Druga sprawa to, że w tej kampanii de facto nie pojawił się żaden taki wiodący, mimo że przyciąga zainteresowanie, nie pojawiło się żadne wielkie hasło, wielka idea, ani żaden wiodący motyw, bo
Czyli nie było 500+ nowego.
nie było nowego 500+, było raczej ograniczanie 800+ dla Ukraińców i w ogóle to jest ciekawe, że to był taki najbardziej jakby charakterystyczny, pozytywny, jako element pewien programowy motyw, który przyciągnął uwagę, bo oprócz tego mamy oczywiście wiele tych elementów negatywnych. Ostatnio sprawa mieszkania Karola Nawrockiego, polityka migracyjna Koalicji Obywatelskiej, która jest obciążająca w oczach PiS i wyborców prawicowych drugą stronę, czyli takie tłumaczenie się z różnych rzeczy, ale pozytywnego programu jakiegoś tutaj nie widzimy. Nawet kiedy Karol Nawrocki sformułował te swoje 21 punktów, to gdyby dzisiaj spytać wyborcę, nawet Karola Nawrockiego, co było w tych 21 punktach, to myślę, że nawet dwóch czy trzech nie udałoby się wymienić. No nie ma takiego leitmotivu tej kampanii wyborczej. Jest mówienie głównych kandydatów dwóch, że walczymy tutaj o to, żeby albo jakby utrwalić zmianę, która miała miejsce w 2023 roku, albo ją zatrzymać i to jest jakby ta linia podziału KO-PiS, a mniejsi kandydaci mówią tutaj o tym zerwaniu z duopolem, ale to też jest takie bardzo ogólne hasło, takiego leitmotivu tej Tej kampanii nie ma.
No tak. No tak, no i można było powiedzieć, że tak to się dłużyło, nudziło, flaki z olejem, nic się nie dzieje, nie? Niektórzy podpowiadali spokojnie, zaraz się rozkręci, <laughs> niczym śmierć w Wenecji, tak?
Jest, jak w polskim kinie.
Ale w pewnym momencie ja mam wrażenie, że rzeczywiście ta kampania nabrała kolorów. Mamy końskie, nagle jest jakiś wyłom, coś innego się dzieje, ta kampania przestaje być profesjonalna, zaczyna być absolutnie spontaniczna i dostajemy taki infotainment, nie? Nie wiadomo, co się wydarzy. Siadamy przed telewizorami, patrzymy, czy gdzie będzie ta bójka, za szkołą czy w hali, nie?
No i to jest trzecia charakterystyczna cecha tej kampanii, mnogość debat, bo tak naprawdę w poprzednich kampaniach mieliśmy raczej debaty o debatach. Mieliśmy rozważania, to była taka charakterystyczna cecha kampanii, przynajmniej tych kilku ostatnich, że rozważania, kto weźmie udział w debacie. Pamiętam, że Bronisław Komorowski przed pierwszą turą w ogóle chyba nie wziął udziału w debacie, bo on mówił, że on jest tutaj kandydatem na tyle mocnym, że on dopiero w drugiej turze będzie brał udział i tak rzeczywiście chyba było. W poprzedniej kampanii również było długo te taka przepychanka, gdzie Andrzej Duda z Rafałem Trzaskowskim się spotkają. Przed drugą turą się w ogóle nie spotkali. A tutaj już przed pierwszą turą mieliśmy 6 debat i być <laughs> może dobrze, że już się przychodzi ta pierwsza tura, bo siódmej w takim gronie moglibyśmy nie przetrwać, ale one rzeczywiście przyciągały uwagę i myślę, że to, że w tych formułach debat pojawiły się takie bezpośrednie konfrontacje, to było najciekawsze. Tego chyba najbardziej społeczeństwo oczekiwało i to się chyba najbardziej podobało. To znaczy, że nie były to takie sztywne debaty, że dziennikarze zadają te swoje 3 pytania, każdy wygłosi swoją minutową odpowiedź, tylko że pojawił się ten motyw najmocniej w tej debacie Super Expressu, ale i w ostatniej tej debacie trzech głównych telewizji, ten motyw zadawania sobie nawzajem pytań przez kandydatów i ripostowania, takie tutaj utarczki, przepychanki słowne, bitwa, tak, trochę takie disowanie się nawzajem, tak, szukanie haka na kontrkandydata i to czasami przynosiło efekt, bo największa afera ostatnich dni, czyli kwestia mieszkania Nawrockiego, oczywiście PiS mówi, że to służby, sztab KO wyciągnął, ale zaczęło się od pytania jednak Magdaleny Biejat do Karola Nawrockiego o podatek katastralny i od jego odpowiedzi, czyli te debaty miały jednak właśnie te debaty miały pewne znaczenie głównie w tej części, kiedy kandydaci sobie zadawali pytania i to jest ta trzecia część, rzecz charakterystyczna, dużo debat, a czwarta, żeby już skończyć, skoro powiedziałem, że cztery, to wymienię, jakie to cztery.
Taka bitwa rapowa się zrobiła.
Czwarta to to, że to pierwsza kampania, w której tak szeroko był użyty TikTok i on to też zmieniło przebieg trochę tej kampanii, przyciągnęło do niej dużo, wydaje się, ludzi młodych, którzy w pewnym momencie wręcz wydawało się, że mogą rozstrzygnąć o drugiej turze, bo mówię o tym momencie, kiedy Sławomir Męcen jeszcze nie zaczął debatować, a już był gwiazdą TikToka i kiedy zaczął doganiać Karola Nawrockiego w sondażach.
Potem po TikToka sięgnęła Magdalena Biejat i jej wynik, który jest jak na lewicę w wyborach prezydenckich, przynajmniej w ostatnich edycjach tych wyborów, że tak powiem, skoro jesteśmy przy infotainmencie, zazwyczaj lewica sobie źle radziła, no to tutaj Magdalena Biejat zaczęła rosnąć wtedy, kiedy też szerzej sięgnęła do TikToka i zaczęła tutaj się odwoływać do wyborców. Więc no są to wybory inne niż wszystkie niewątpliwie.
No i jeszcze mamy podcastomanię, wiesz, i to mi się łączy trochę z debatami. Podcastomania to tak, żeby opisać w dwóch zdaniach, to są te bardzo długie wywiady z kandydatami. To mamy w Kanale Zero, ale nie tylko, bo mieliśmy też tam u żurnalisty, u innych, nawet mniej popularnych youtuberów, gdzie idą kandydaci i gadają przez 3-4 godziny o wszystkim. I ja bym tutaj postawił jednak pytanie, dlaczego nas to interesuje? Bo przyznam szczerze, ja ledwo dotrwałem do końca którejkolwiek z debat. One dla mnie były za długie, ja już miałem dość. A ludzie dalej chcieli tego oglądać. Ledwo dałem radę wytrzymać do końca chociaż jeden wywiad w Kanale Zero, a patrząc na liczby i patrząc na tak zwany scroll, czyli że są ludzie, którzy oglądają to do końca, to jednak jest taka społeczna potrzeba. Czego wyborcy według ciebie po takich wywiadach oczekują? Dlaczego chcą zobaczyć kandydatów właśnie w takiej przydługiej formie?
Dlatego, że szukają tam autentyczności i prawdy o kandydatach, bo to jest ogólnie charakterystyka nowych mediów, tak, że one otwierają szerzej, przynajmniej stwarzają takie wrażenie przed wyborcami, przed społeczeństwem, otwierają szerzej drzwi do poznania prawdy o polityce, bo na media klasyczne, takie jak te, w których my pracujemy, patrzy się jako na jednak dzisiaj z pewną nieufnością, jako na takich pewnych manipulatorów, że my coś wiemy, ale to, co przekażemy, niekoniecznie musi być tym, czym w 100% zgodne z rzeczywistością, że my przefiltrowujemy ten obraz przez nasze oczekiwania, przez nasze jakieś cele, być może ukryte, i pokazujemy tylko jakby rąbek prawdy o rzeczywistości. To oczywiście nie jest prawdą, dlatego że no, dobry dziennikarz zmierza do tego, żeby pokazać, dokonać pewnej selekcji informacji, ale pokazać istotę tego, o czym opowiada, ale
Tak, tylko że nasza opowieść, czyli to, jak my próbujemy dojść do rzeczywistości i pokazać, jak jest naprawdę, często jest sprzeczne z tym, jak chcą sami o sobie opowiadać politycy, prawda? Więc my narzucamy ten filtr prawdy.
dokładnie tak.
A tutaj rozumiem, że jest nowe rozumienie prawdy.
No nowe, dlatego że każdy, no to jest takie odwoływanie się do tego zdrowego rozsądku i odwoływanie się do takiego, no przekonaj się sam na własne oczy, nie pozwól innym, żeby tobie mówili, jak wygląda rzeczywistość, bo na przykład wywiady w Kanale Zero, one miały taką charakterystyczną formułę. Krzysztof Stanowski na początku powiedział, że on chce pozwolić ludziom mówić, że on nie będzie dociskał kandydatów, nie będzie tutaj się z nimi konfrontował, jak to często wygląda w takich starciach z dziennikarzami, tylko on pozwoli kandydatom mówić. Oni rzeczywiście mówili, przedstawiali swoje programy, przedstawiali swoje poglądy, nie byli ostro kontrowani, to znaczy nie musieli, mieli taki jakby czas swobodnej wypowiedzi trochę, właśnie rozciągnięty na 4 godziny. No i dla odbiorcy mediów tych nowych mediów, widza internetowego, który często słucha tych wywiadów, podcastów, robiąc inne rzeczy. To tak trochę jak kiedyś radio to się rozwinęło, zwłaszcza wraz z rozwojem słuchawek bezprzewodowych, które <laughs> można połączyć ze swoim urządzeniem multimedialnym, które się ma w kieszeni, czy ze smartfonem i robić mnóstwo innych rzeczy. Można sobie pobiegać słuchając podcastu, można iść na spacer słuchając podcastu i tego oni to odsłuchują i zbierają kupę z tego wywiadu informacji, które im kandydat przekazuje, no i sami decydują, jaka jest prawda o tym kandydacie. Tutaj jest to obchodzenie jednak właśnie tego pośrednika w postaci mediów, które chcą wyjaśnić rzeczywistość, no ale które narzucają sobie pewne instrumentarium wyjaśniania tej rzeczywistości, tak? Czyli na przykład, no jeżeli kandydat powie oczywistą nieprawdę, no to go skontrują, nie pozwolą mu kontynuować tej opowieści, a tutaj można tę opowieść dowolnie snuć.
No tak, no i to jest rzeczywistość, w której my jako media tradycyjne musimy się odnaleźć. Musimy rzeczywiście znaleźć jakąś swoją, może nie nową rolę, bo rola pozostanie taka sama, ale nową formę wykonywania naszej pracy. Duże wyzwanie przed nami, ale ja mam też takie pewne wątpliwości, po co w ogóle ludzie tej prawdy, tej nowej prawdy oczekują. Czy ludzie są niezdecydowani tak bardzo, że naprawdę nie wiedzą, na kogo głosować i potem sprawdzają każdego z kolejnych kandydatów, żeby się przekonać, kto mnie w końcu przekona, czy jednak wiesz, jest tak, że masz swoje poglądy, wiesz, na kogo głosować, a i tak chcesz oglądać długie wywiady z tymi innymi. Jeżeli tak, no to w sumie zastanawiam się, po co? Po co przez 3 godziny siedzieć z kandydatem, z którym się absolutnie nie zgadzam i na którego i tak nie zagłosuję?
No, po pierwsze dlatego, że jest to jednak, wybory prezydenckie mają formę jednak takiej, tak jak mówię, są inne trochę niż wybory parlamentarne. To mniej wybory oparte na programach takich bardziej bezosobowych, bardziej na konkretnych bohaterach. Mamy tutaj jakąś historię, tak? To taka, żyjemy w rzeczywistości, w której historie są opowiadane, lubimy oglądać seriale, lubimy historie, które już znamy, bohaterów, których już znamy. I na wybory prezydenckie można spojrzeć jako taki serial, w którym mamy bohaterów, chcemy ich poznać, chcemy dowiedzieć się, jakie są ich motywacje. Nawet jeżeli mamy swojego faworyta, to chcemy też zobaczyć, jak antagoniści sobie tutaj radzą. Myślę, że tak można na to spojrzeć. Poza tym wydaje się, że mimo wszystko wielu, zwłaszcza młodych odbiorców, nie ma sprecyzowanych poglądów. Oni nie do końca są zdecydowani tak naprawdę, o co im tutaj chodzi, bo warto zwrócić uwagę, jaki labilny jest elektorat ten 18-29. To jest elektorat, który w pewnym momencie w 54% głosował na Mentzena. Pokazywały to sondaże. To był ten taki pik sondażowego poparcia Mentzena. A potem minął miesiąc i odsetek głosujących na Mentzena w tej grupie zmniejszył się do 25, czyli no, dość poważnie. I nagle wyskoczył tam Zandberg, który, jeżeli jest dwóch polityków Najbardziej odległych od siebie, to od Zandberga dalszy niż Mentzen jest chyba tylko Grzegorz Braun. Więc to są politycy, na których nie powinien ten elektorat przepływać, a jednak przepływa. I to jest też szukanie właśnie jakiegoś takiego nowej tożsamości, nowej historii, bo tutaj wiem, że to jest słowo, które już odmieniane jest przez wszystkie przypadki też przez polityków, zwłaszcza Szymona Hołownię, czyli duopol, ale ten duopol jednak rzeczywiście przestaje być, przynajmniej wśród młodych wyborców, funkcjonalny, bo o ile my się pewnie w tym jakoś znajdujemy, bo pamiętamy, jak się zaczęła ta historia,
A na pewno starsi od nas się odnajdują.
a już na pewno starsi od nas, to osiemnastolatek, który idzie po raz pierwszy do wyborów i znowu jest skonfrontowany ze starciem Donalda Tuska z Jarosławem Kaczyńskim, on nie wie, od czego się zaczęła ta historia. On nie do końca rozumie, dlaczego dwaj politycy, którzy w gruncie rzeczy są prawicowo, centroprawicowi, którzy różnią się w niektórych aspektach, ale no nie jest to jakaś taka... Można było sobie wyobrazić, gdyby nie znać całej tej historii wcześniejszej i tego, jak doszło do tej konfrontacji, a nie znają.
A nie znają.
I oni po prostu tej historii nie czują, tak? Więc szukają nowego swojego serialu i tak się między tym Mentzenem, Zandbergiem tutaj obracają, szukając jakiejś nowej historii, kogoś, kto im opowie świat na nowo, zwłaszcza że ci politycy, Donald Tusk to wprawdzie na TikToku próbuje jakoś tam funkcjonować, ale nie jest tam tak sprawny jak Sławomir Mentzen. PiSu na TikToku w zasadzie w ogóle nie ma, więc tych polityków tam młodzi nie znajdują, znajdują innych, no szukają po prostu tutaj swojej opowieści. Jakiejś, no,
Tak. TikTok, wiesz, nie okazał się jakoś tak super ważnym medium jak na przykład w Rumunii. To też jest pewna prawda o tej kampanii, ale jest wciąż ważny.
to prawda. W Rumunii, warto zauważyć, kiedyś pisałem o tym, więc badałem sprawę, tam TikTok jest tak ważny, dlatego że tam ludzie w ogóle nie ufają mediom. To jak ludzie nie ufają mediom w Rumunii, jest bez porównania z polską rzeczywistością.
Tak, to my jesteśmy Zachodem przy Rumunii.
Tutaj cieszymy się. Tak, my tu jesteśmy tak, bardzo, bardzo zachodni pod tym względem.
Druga sprawa, mam wrażenie, że i pisałem o tym dzisiaj, w sensie w Środowej Rzeczpospolitej, że no, ten przepływ między Mentzenem a Zandbergiem jest trochę zrozumiały i mówiłem o tym od dawna w różnych audycjach, no, że jednak ocena rzeczywistości, w sensie taka diagnoza, jest bardzo podobna.
Diagnoza tak.
Szczególnie jak mówi się, wiesz, do młodego mężczyzny, nie, który mieszka z rodzicami, nie stać go na mieszkanie, no to pierwszy punkt Mentzena i Zandberga jest taki, to jest wina systemu, nie jesteście temu winni, starsi zaprojektowali świat, w którym się nie odnajdujecie, elity są złe, trzeba to zmienić, nie?
Nie, jasne, to oni są obaj kandydatami antyestablishmentowymi i ewidentnie na to stawiają. Mnie też ten przepływ nie dziwi, natomiast on nie dziwi, jeżeli chodzi właśnie o diagnozę, natomiast no, rozwiązania są jednak krańcowo inne i to świadczy o tym, że te poglądy tych młodych wyborców nie są jeszcze ukształtowane, no bo zupełnie inne rozwiązanie problemów pokazuje Adrian Zandberg, który chce tutaj budowy państwa dobrobytu na wzór skandynawskich rozwiązań Danii, w której wiele lat mieszkał, czy nie wiem, Norwegii, Finlandii, a zupełnie inny Inne rozwiązanie proponuje Sławomir Męcen, który chce tutaj tworzyć państwo minimum ultraliberalne w takiej formule, no jaka teraz w Argentynie na przykład jest realizowana. Więc no, nie można powiedzieć, że ktoś, kto przechodzi od Zandberga do Mentzena, ma jakieś sprecyzowane poglądy na rzeczywistość.
Dokładnie.
Można powiedzieć, że się z tą rzeczywistością nie godzi. I to też ci właśnie niegodzący się na rzeczywistość pewnie szukają jakiejś prawdy o świecie, między innymi w tych długich, długich rozmowach, no bo skoro jest ich w stanie zainspirować i Mentzen, i Zandberg, to mogą sobie pomyśleć, że kurczę, no posłucham tego Marka Jakubiaka, może on jest, może tutaj media o nim nie mówią, a może to on ma dla mnie rozwiązanie, tak? A kim jest ta Joanna Senyszyn? W ogóle pierwszy raz ją widzę, a ona tak ciekawie mówi, tak?
Moderatorka. Tak, ale to jest super ciekawe, co mówisz, bo to jest właśnie ta niedoceniany wymiar edukacyjny kampanii wyborczej. Że my sobie myślimy, że ci młodzi to nic nie wiedzą o świecie i zagłosują na Mentzena, Zandberga i tak dalej. To prawda, może nie wiedzą zbyt dużo i nie wiedzą, jak te problemy rozwiązać, a problemy są obiektywne, podzielane przez całe w zasadzie pokolenie, czy tam przez mężczyzn, przez kobiety, bo tu też jest trochę bariera płci, ale oni się edukują dzięki tym długim wywiadom. Oni poznają te nowe pomysły na rozwiązania, słuchają tego Mentzena, słuchają tego Zandberga i widzimy, że zaczynają myśleć, że na początku mają, mam tylko Mentzena, tylko on do mnie trafia, a potem jest Zandberg, porównujemy programy, zastanawiamy się. No to jest niesamowicie ważny aspekt.
Dokładnie, dokładnie tak. No i zresztą młodzi ludzie, bo <laughs> mówimy tutaj trochę, jakbyśmy sami byli jakoś specjalnie <laughs> wiekowi, no ale młodsi od nas,
No, powiedzmy szczerze, że to już mogłyby być nasze dzieci, Artur.
no mogłyby być, dobrze, ale w każdym razie oni informacje, które czerpią, czerpią już głównie właśnie z internetu, z tego rzeczywistości 2.0, więc szukają jakby wiedzy na temat tego, co jest ważne, a w przestrzeni publicznej mówi się o tym, że te wybory są ważne, no bo wiemy, że długo trwa kampania prezydencka, obie strony mówią, jak bardzo jest istotna, trzecia strona też mówi, że jest bardzo ważna, no bo ten duopol i tak dalej.
Mogłyby być.
Więc oni słyszą, że jest ważne. Wiemy, że było tutaj takie wzmożenie polityczne w 2023 roku, co widać po frekwencji, no bo to była frekwencja taka na poziomie belgijskim prawie, tak, 74%, więc było widać pewne wzmożenie polityczne. No i teraz te wybory w 2023 roku przyniosły też spore rozczarowanie, myślę, wielu wyborców, którzy wtedy poszli, no bo obiecywano im jakąś nową politykę, jakieś nowe otwarcie, jakieś tutaj kampania zresztą tej strony zwycięskiej, czyli koalicji rządzącej obecnie była taka bardzo do przodu. Tym głównie, wydaje się, Donald Tusk i jego koalicjanci wygrali, że oni tak, o ile PiS cały czas w kampanii kierował się ku rozliczeniom, czyli ku temu tej wojnie polsko-polskiej tradycyjnie, no to Koalicja rządząca mówiła do przodu, będzie nowe otwarcie, nowa Polska, będzie super, a okazało się, że jest dokładnie tak samo.
Tak, jak napisał jeden z publicystów młodych Klubu Jagiellońskiego, mamy rekonstrukcję rządów PiS.
Dokładnie, rekonstrukcja rządów PiS, tylko jakby tutaj tak jest, tylko wektory się odwróciły.
Historyczna rekonstrukcja. Tak.
Wiele problemów, które było obiecane, że zostaną rozwiązane, zostały jeszcze pogłębione, bo na przykład ten wymiar sprawiedliwości, w którym nikt już nie rozumie, o co chodzi, kto jest sędzią, kto nie jest sędzią, czy kwestie związane z prawem aborcyjnym, które tak mocno tutaj rezonowały w pewnym momencie i które tak mocno obiecała koalicja rządząca załatwić. Potem się okazało, że w takiej realnej polityce to nie jest tak łatwo, bo wystarczy, że jeden podmiot w tej koalicji rządzącej nie chce, to i nic się nie dzieje. Więc teraz być może ci młodzi szukają sposobu, jak dokonać tej zmiany w kolejnych wyborach i że dlatego szukają jakby nowej oferty. No bo jeżeli poprą tego Rafała Trzaskowskiego czy Karola Nawrockiego, no to popierają układ, który już jest, tak? I to co już widzimy, tylko się wektory będą zmieniały. Więc stąd pewnie trwa poszukiwanie i ono w końcu się skończy pewnie powodzeniem, bo jeżeli PiS i KO nie zmienią oferty, którą mają, no to w kolejnych wyborach będą, wydaje się, ten ich poparcie dla nich się będzie kurczyć, że to jednak będzie się rozszerzać ta przestrzeń dla na przykład Konfederacji teraz, tak? No widać, że jest szukanie cały czas takiej trzeciej siły. W tych wyborach 2023 roku tak pozycjonowała się Trzecia Droga, no ale potem weszła do układu z KO, no i nie jest już jakby pod tym względem wiarygodna. No teraz rośnie Konfederacja, zobaczymy, a może będzie to partia Razem.
Tak, może to będzie jakaś walka z Konfederacji z partią Razem. Też mam wrażenie, że wybory parlamentarne 2027 mogą być jeszcze ciekawsze i wtedy możemy jeszcze więcej zmian naraz zobaczyć po kolejnych latach no, trudnej koalicji, no bo żeby się Lewica dogadała z PSL-em w sprawach obyczajowych, no to nie sądzimy i żaden tutaj prezydent podpisujący ustawy nie pomoże, jeśli tych ustaw <laughs> nie będzie.
Nie no, dokładnie.
Tak, ale jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, którą powiedziałeś i która mnie zastanawia, ten serial, że to mi teraz też otwiera trochę oczy na te debaty, tak, że widzieliśmy jedną debatę, gdzie ci politycy, ci aktorzy, czy postaci, które znamy z poprzedniego odcinka jakoś tam wypadły, no to zobaczymy, jak one teraz wypadną w kolejnym odcinku, czy Mentzen zacznie wolniej mówić, czy Zandberg wróci do formy z 2015, a co z tą Senyszyn, a czy Stanowski teraz będzie bardziej śmieszkiem, czy nie śmieszkiem. Więc jest potrzeba poznawania tych serialowych bohaterów na nowo w kolejnych odcinkach, w kolejnych sezonach i myślę, że to trochę może zmienić polską politykę w przyszłości, że trzeba będzie zacząć myśleć trochę inaczej o tych nowych cyklach, nowych otwarciach, nowych konferencjach i partie muszą same wymyślić siebie w serialu, w kolejnych odcinkach, w kolejnych sezonach. Wiem, że się o takiej serializacji mówi od dawna, no ale teraz to chyba naprawdę wybuchło i chyba naprawdę zmienia polską politykę. Jak myślisz?
No,
Jak to zagra w przyszłości?
Zobaczymy, bo często, często takie zmiany następują tak, że mamy krok w przód i dwa w tył, a mówię, no, wybory prezydenckie temu sprzyjają. To jest jakby taki moment, kiedy polityka się personalizuje i partie, liderzy partii politycznych się temu nie sprzeciwiają, bo z personalizacją takiej polityki partyjnej jest taki problem, że w tej polityce partyjnej jak ktoś się zaczyna wybijać za bardzo, a nie jest liderem partii, nie ma tego szczęścia, no to zaczyna budzić pewien niepokój ze strony lidera, a nie oszukujmy się, no żeby to były ciekawi bohaterowie, no to nie mogą to być ludzie tacy na przykład jak mimo całej sprawności organizacyjnej Mariusz Błaszczak, że on nie będzie bohaterem serialu, no bo on tego po prostu nie zrobi. Może się starać, ma mieć jakiś dystans do siebie, bo ma, tak jak z tym swoim witaj serdecznie na Twitterze, kiedy potem wielokrotnie do tego nawiązywał, ale nie będzie ciekawym bohaterem serialu. Tak jak bohaterem serialu nie będzie na przykład Jan Grabiec, szef KPRM, on też się do tego nie nadaje. Tu są potrzebne takie postacie, jak mówiłeś, Krzysztof Stanowski na przykład, tak, Joanna Senyszyn, jakieś indywidualności. No i pytanie, czy na ile partie będą gotowe, żeby wspierać takie kreowanie takich bohaterów, bo to mówiliśmy tutaj o tym TikToku, no żeby utrzymać jakby to zainteresowanie, no to trzeba by było jednak na tym TikToku zostać, tak, mieć jakąś formułę tam istnienia, być może znaleźć kilku polityków młodszego pokolenia, którzy będą tam utrzymywali ten kontakt z wyborcami, budowali wokół siebie historię, organizowali jakieś akcje, no ale oni będą wtedy rośli w tych strukturach partyjnych, no i się pojawi pytanie, czy nie za bardzo zagrażają liderowi, który zazwyczaj nie jest młodym człowiekiem, bo młodzi perspektywiczni w tej kampanii, na przykład Rafał Trzaskowski, który ma już około 50, już chyba ponad 50. Tych młodych polityków aż tak dużo u nas nie ma. Zobaczymy. No, jeżeli będą chcieli politycy zdyskontować jakby nowe media i to, że młodzi ludzie tak wchodzą właśnie w debaty i podcasty, no to powinni pójść w tę stronę, o której mówimy, szukać tych nowych bohaterów. Ale ja nie jestem do końca pewien, czy partie, może partia Razem na przykład, albo może Konfederacja. Może one będą tutaj rozszczelniały ten system, może to one odkryją, że okej, tu jest dla nas furtka, nie musimy mieć wielkich pieniędzy, żeby ta jednak duża grupa wyborców, labilna, bo ci wyborcy 18-29 często zmieniają zdanie. I dzisiaj mówią, że pójdą na wybory, jutro się okaże, że jest ładna pogoda i wyjadą z miasta, wiemy jak to działa, ale być może przy prowadzonej konsekwentnie do nich narracji uda się ich przy sobie zatrzymać, a to są wyborcy, którzy ewidentnie są zmęczeni, może nie nawet zmęczeni duopolem, oni nie rozumieją, dlaczego mają w kółko popierać PO i PiS, które nic tutaj specjalnie nie zmieniają.
No ale wiemy, że w tych wyborach raczej duopol nie padnie. Że jeszcze będziemy mieli drugą turę, która będzie według znanego scenariusza 8 lat rządów PiS, wcześniejsze rządy Platformy. Będziemy słuchali znowu tego samego. Zobaczymy, jak wtedy się zachowają młodzi i jaka będzie frekwencja, bo przyzwyczailiśmy się, że w drugiej turze frekwencja jest wyższa, a nawet znacznie wyższa niż w pierwszej.
No pytanie, czy tak będzie też tym razem, nie?
To jest ciekawe pytanie, bo zwłaszcza ciekawe jest pytanie i to wszyscy będziemy obserwować, jak się zachowują elektoraty te właśnie, no, wrócę do tych partii Konfederacji, czyli i antysystemowe, Konfederacji Razem, czyli Zandberga elektorat i elektorat Mentzena, bo myślę, że żaden z nich nie poprze żadnego z kandydatów, bo to by było niekonsekwentne, znaczy to by było jakby marnowanie tego kapitału, który zgromadzili.
Antysystemowe. Bo po co tak naprawdę?
W zasadzie to tak, po co? Bo znaczy to nawet z politycznego punktu widzenia jest nierozsądne, bo żadna z tych partii nie ma na razie perspektyw na przejęcie władzy samodzielnie, więc musi myśleć o jakichś przyszłych układach, więc tutaj myślę, że sobie będą otwierały furtkę na różne możliwości, zwłaszcza że ani Konfederacja, ani Razem nie są skazane wbrew pozorom na koalicję z tymi partnerami, którym im przypisujemy, bo potrafię sobie wyobrazić koalicję Konfederacji z Koalicją Obywatelską i z Trzecią Drogą. To bardzo dużo bardziej by się kleiło niż koalicja Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i Lewicy. A z drugiej strony można sobie...
A Razem i PiS?
I Razem i PiS. Dlaczego nie? To jest, myślę, że takie w PiSie jest dużo takiej systemowej, antysystemowej, znaczy to jest partia systemu i establishmentu, już się stała PiS, ale ma w sobie taki rewolucyjny pierwiastek, który mogłaby z części z Razem wykorzystać, na przykład w polityce socjalnej. No tutaj
Na przeszkodzie stoi wokeizm partii Razem.
no pewnie tak, ale gdyby tutaj wyłączyć poza nawias dla dobra Polski i dla dobra tutaj dobrobytu kwestie ideologiczne, no to mogła to być może nie koalicja rządowa, ale taka koalicja parlamentarna, że Razem poparłoby socjalny program PiSu, poparłoby rząd w zamian za realizację programu socjalnego. Dlaczego nie?
Artur Bartkiewicz, dziennikarz Rzeczpospolitej. Pięknie dziękuję za to pierwsze w naszych programach podsumowanie kampanii wyborczej.
Dziękuję bardzo.
No, zostało nam tak naprawdę dni do wyborów, parę dni do ciszy wyborczej, więc jeszcze trochę tych podsumowań i u nas w podcastach, i na stronie www.rp.pl Państwu zaproponujemy. Więc zapraszam, żeby nas po prostu na naszym portalu odwiedzać, a także wykupić subskrypcję, dostęp do wszystkich naszych materiałów na rp.pl. Michał Płociński, uprzejmie dziękuję.
Podcasty Rzeczpospolitej.